Polskie Radio Białystok.
Wójcicki, Kuba, ten mecz bez straconej bramki, jak to się w waszym żargonie mówi, na zero z tyłu. Tak naprawdę to nie pozwoliliście na nic zupełnie Arce Gdynia w tym meczu. Tak się zastanawiam, jak to możliwe, że tak dużo pozwalaliście Piastowi, a tutaj kompletnie rywal nie zrobił sztycha, jak to się mówi, choć oczywiście klasa drużyn też różna.
Na pewno klasa drużyn można powiedzieć, że różna, ale tutaj bym nie zaniżał tego wyniku na pewno. Wiemy, zdajemy sobie sprawę, że bardzo słabo wypadliśmy w Gliwicach i ta żądza tego rewanżu na pewno była duża. Tutaj te 2 tygodnie bardzo mocno w skupieniu pracowaliśmy, bo chcieliśmy wyeliminować błędy, które nie pozwoliły nam zagrać dobrego meczu na Piaście i myślę, że nam się to udało. Tak jak Pan powiedział, sytuacji praktycznie Arka nie stworzyła, to cieszy na pewno. Te zero z tyłu dla zespołu to jest duża sprawa. Więc tak jak mówię, no my zdajemy sobie sprawę, że jakość w ofensywie mamy dużą i zawsze tą bramkę czy sytuacje jakieś będą, więc musimy dobrze wyglądać w defensywie, grać na zero z tyłu i te punkty na pewno będą.
Tutaj tak z kolegami trochę żartowaliśmy, że poskutkowała po prostu zmiana na pozycji bramkarza. Grzesiek wszedł, ustabilizował grę defensywną, wybronił co miał do wybronienia <laughs> i tyle. Właściwie to nic nie miał.
No się śmiałem do Grzesia, bo to mój bardzo dobry przyjaciel, że mógł sobie leżaczek rozłożyć dzisiaj w bramce, ale no czasami tak bywa. No. Grzesiu ciężko pracował, dostał swoją szansę, myślę, że ją wykorzystał i tyle. No, mamy czterech bardzo dobrych bramkarzy, każdy ciężko pracuje i każdy musi być gotowy na to, żeby kiedy przyjdzie szansa pokazać swoje umiejętności. No, myślę, że Grzesiu dzisiaj dobrze wskoczył i te zero z tyłu na pewno też go cieszy.
Rozumiem, że nie miał pretensji o to, że nie pozwoliliście mu się ani razu wykazać.
No na pewno by się coś tam cieszył, może odrobinę, jakby gdzieś tam jakąś jedną sytuację fajną miał, mógłby się wykazać, ale już tak serio, no myślę, że na pewno się cieszy.